W podwarszawskich Łomiankach na skraju Puszczy Kampinoskiej mieści się niewielka stadnina koni pełnej krwi angielskiej. Hodowcy z Łomianek Grzegorz Kaczmarek i Andrzej Żbikowski mają trzy klacze stadne, Badalonę, Horalkę i Zanę, które dały liczne potomstwo dobrze biegające na torach wyścigowych. Sukcesy tych koni na Służewcu dowiodły, że małe, starannie prowadzone stadniny mają szansę skutecznie rywalizować z potentatami utrzymującymi po kilkadziesiąt matek stadnych.
Moja przygoda z końmi pełnej krwi zaczęła się 7 lat temu, wtedy gdy kupiłem pierwszą klacz w Kozienicach. Była to Wenta z bardzo dobrej takiej żeńskiej rodziny, ale biegała słabo. No można powiedzieć, że był to taki odrzut ze stadniny. Dała mi dwa źrebaczki. Troszkę nie było, brakowało szczęścia, jeden urwany w treningu. Przy porodzie trzeciego niestety padła w stadninie Krasne i wtedy no, odczułem wielki brak koni, bo w pewnym momencie jakby skończyła się tam ten pierwszy etap hodowli. Wówczas trener Czarniecki namówił mi na podróż do Czech i tam nabyłem trzy klacze ze stadniny Szlusowice. Trzeba przyznać, że było w tym sporo szczęścia. Klacze sprawują się wyśmienicie jako matki. 4 lata już w Polsce. Widzimy je tutaj z tyłu za mną chodzą. Są dobrymi matkami, dobrze rodzą. Przychówek świetnie biega. Historia startów nie jest oczywiście długa, bo to jest bardzo krótka hodowla, krótko trwa. Natomiast no, ten mijający sezon był takim, można powiedzieć, pasmem sukcesów jak na tą miarę. Przede wszystkim zasłużyła się klacz Belladonna, córka Badalony. Jej starsza siostra Bellarosa też dała się poznać na Służewcu, wygrała dość cenną nagrodę rzecznej, czyli wstęgę. W ubiegłym sezonie wygrała nagrodę rzeki Wisły. Także była pożytecznym koniem wyścigowym na pewno, będzie na pewno dobrą matką. Howard, który pochodzi od Horalki, od innej matki już. Ten rok również zaczął bardzo dobrze. Był trzeci w nagrodzie Golejewka, trzeci w nagrodzie Prezesa Rady Ministrów, co no, można powiedzieć nobilituje konia. No, oprócz tego trzeba przyznać, że potomstwo w ogóle Badalony jest na wysokim poziomie, bo i najmłodszy jej przychówek biegający Babinicz już się pokazał, wygrał dwa wyścigi z trzech, które biegał.
Wystartuje w nagrodzie Neumana, myślę, że jakimiś szansami. Widać, że to jest po prostu wyśmienita matka i z każdym ogierem daje bardzo dobre źrebie. Ten z prawej strony, którego widzimy, troszkę mniejszy, to jest potomek Zany, ojciec Who Knows. Znamy tego ogiera, daje wcześnie dojrzewające potomstwo, szybkie bardzo. Oceniam go jako źrebaka bardzo dobrze. Późno urodzony, bo to jest praktycznie ostatni dzień kwietnia, ale szybko goni, bardzo dobrze rośnie. Prawie że dogonił już swoją koleżankę, która jest półtora miesiąca starsza. Myślę, że to może być obiecujący źrebak. Natomiast klacz, którą widzimy po lewej stronie, jest to córka Horalki po Demon Clubie. Taki mój pomysł, który się sprawdzał w Czechach, połączenie krwi ogiera Mazi z krwią ogiera Norbert. I to jest właśnie to połączenie. Zobaczymy, może coś z tego wyjdzie. W tej chwili to jest, można powiedzieć, takie przedszkole końskie. Źrebaki chodzą przy klaczach, ale to są ostatnie dni przed odsadzeniem, ostatnie dni w ogóle pastwiska, bo już widać, że pastwisko jest już przejedzone i zbliża się jesień, więc niedługo odsad. Źrebaki zimują u mnie do, można powiedzieć, ostatnich dni kwietnia, czyli do rozpoczęcia sezonu pastwiskowego. Po to, żeby się chowały w większej grupie koni, wysyłam źrebaki do stadniny. Owszem, ostatnio korzystałem ze stadniny Stubno, również ze stadniny Kozienic. Jestem bardzo z tej współpracy zadowolony. Te konie są bardzo tam starannie odchowane i będę kontynuował taki tryb postępowania.